Cześć! Ja jestem Klockowy Kacper, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie unboxing, omówienie oraz porównanie z cenami z polskiego Bricklinka, kubeczka Pick a Brick, którego sobie zakupiłem na otwarciu pierwszego oficjalnego polskiego LEGO Store'a w galerii Westfield Arkadia. Was teraz zachęcam do zostawienia łapki w górę, nowych widzów do subskrypcji kanału i bez zbędnego przedłużania przejdźmy teraz do unboxingu tego właśnie kubeczka. Tak się zastanawiałem, jak to w sumie otworzyć, ale chyba po prostu rozetnę sobie to tutaj właśnie z boku i jakoś będę musiał po prostu wysypać te elementy. O, może w taki sposób to zrobię. Jeszcze rozerwę w sumie tą torbę tutaj nieco mocniej. No niestety nie zachowam jej w jakimś najlepszym stanie, ale już trudno. Tutaj jest pokrywka od kubeczka, nawet jakieś elementy już w niej latają. Wysypię sobie może to w taki sposób. Teraz wyjmę stąd ten kubeczek i jeszcze wysypię pozostałą część elementów. Torba jest już opróżniona, także myślę, że mogę ją sobie gdzieś tutaj z boku odłożyć, a teraz może wysypię całą zawartość kubeczka. A więc tak prezentują się elementy, jakie sobie wybrałem na ściance Pick a Brick. Tak to mniej więcej wygląda, więc ja teraz biorę się za liczenie tego wszystkiego. Oczywiście zaraz Wam powiem, czego oraz ile sztuk się znajduje, a do tego, tak jak wcześniej wspomniałem, porównamy sobie to do cen na polskim Bricklinku. Jak widzicie, ja już to sobie wszystko posegregowałem oraz policzyłem, a jeżeli chodzi o porównanie z polskim Bricklinkiem, to zasada była taka, że sprzedawca musiał mieć minimalnie tyle sztuk nowego elementu, ile ja go sobie wziąłem. Na przykład jeżeli mam jakiegoś elementu pięćdziesiąt sztuk, to sprzedawca musiał mieć minimalnie pięćdziesiąt sztuk nowego elementu. Zaczniemy sobie od tych szybek, paneli w rozmiarze jeden na sześć na pięć. Ich sobie wziąłem osiem sztuk i cena za taki jeden element na polskim Bricklinku to dwa złote oraz dziewięćdziesiąt trzy grosze i za te wszystkie szybki byłoby to dwadzieścia trzy złote oraz czterdzieści cztery grosze. Następnie takie oto briki jeden na jeden ze studem po boku w kolorze sand green, ich jest tutaj trzydzieści siedem sztuk i cena za jeden taki element na polskim Bricklinku to osiemnaście groszy, czyli za wszystkie takie elementy wyszłoby mnie sześć złotych oraz sześćdziesiąt sześć groszy. Następnie takie oto liście. Ich mam tutaj jedenaście sztuk, one są w kolorze Bright Light Orange i cena za taki jeden element to osiemdziesiąt groszy, czyli za całość byłoby osiem złotych oraz osiemdziesiąt osiem groszy. Następnie mam takie oto zaokrąglone płytki jeden na dwa w kolorze Dark Tan i ich mam w sumie trzydzieści dziewięć sztuk. Cena za jeden taki element to dwadzieścia dziewięć groszy, czyli za całość wyszłoby mnie jedenaście złotych oraz trzydzieści jeden Groszy. Następnie jumpery w kolorze sand green, oczywiście są to takie modyfikowane płytki jeden na dwa i z nimi był w sumie spory problem, ponieważ nie ma ich na polskim Bricklinku na moment właśnie kiedy nagrywam sobie ten film, a na zagranicznym Bricklinku też nie było jakoś dużo sprzedawców oferujących wysyłkę do Polski, ale kilku z nich było i najtańszy sprzedawca miał ten element za dziewięćdziesiąt groszy za sztukę. Ja mam w sumie tutaj siedemdziesiąt cztery sztuki właśnie takich oto jumperów, więc w sumie za nie by wyszło sześćdziesiąt sześć złotych oraz sześćdziesiąt groszy. No i teraz wam powiem, że nie wiem, jak sklasyfikować ten element, czy go wliczać w sumie do całej stawki, no bo jednak nie było go na Bricklinku w Polsce, ale to jeszcze zobaczę i powiem wam pewnie w podsumowaniu, jeżeli będę wam podawał cenę oczywiście za cały ten kubek, ile by wyszło na Bricklinku. Następnie mam takie oto małe liście w kolorze bright green, ich mam tutaj trzydzieści pięć sztuk, no i najtańszy sprzedawca na Bricklinku miał ten element po piętnaście groszy za sztukę, więc w sumie wyszłoby to pięć złotych oraz dwadzieścia pięć groszy. No i na samym końcu element, którego mam najwięcej, czyli oliwkowe liście, ich mam osiemdziesiąt siedem sztuk, cena za taki element na polskim Bricklinku to pięćdziesiąt trzy grosze, więc za nie wszystkie wyszłoby czterdzieści sześć złotych oraz jedenaście groszy. Więc jak widzicie, tak prezentuje się rozstaw moich elementów. Ja wam powiem, że jestem z nich naprawdę bardzo zadowolony. A teraz przejdźmy sobie do podsumowania, gdzie to powiem wam, ile mam w sumie tych elementów i ile by za nie wyszło, gdybym je sobie zamawiał z polskiego Bricklinka. Podsumowując, ja wam oczywiście powiem, że jestem naprawdę bardzo zadowolony z zakupu tego oto małego kubeczka ze ścianki Pick a Brick, a teraz przejdźmy sobie do takiego ogólnego podsumowania samego kubeczka. W sumie miałem w nim dwieście dziewięćdziesiąt jeden elementów, a za nie wszystkie na polskim Bricklinku zapłaciłbym sto jeden złotych oraz pięćdziesiąt siedem groszy bez tych jumperów w kolorze sand green, a razem z nimi, no bo one oczywiście były z zagranicznego Bricklinka, zapłaciłbym sto sześćdziesiąt osiem złotych oraz siedemnaście groszy, co jest na pewno sporą kwotą, jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że ten kubeczek kosztował mnie czterdzieści cztery złote oraz dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, no bo ta kwota jest ponad trzy razy większa, więc na pewno w przypadku tych elementów, które ja sobie wziąłem, to ten kubeczek bardzo, ale to bardzo mi się opłacał. W sumie nawet gdybym wziął te osiemdziesiąt siedem sztuk liści w kolorze olive green, to i tak by mi się on zwrócił, bo za same te liście wyszło czterdzieści sześć złotych oraz jedenaście groszy. Więc ja jestem naprawdę mega zadowolony z tego zakupu, no bo wiadomo, udało mi się zaoszczędzić trochę kasy, a do tego wzbogaciłem się w naprawdę fajne elementy. Wy w komentarzach piszcie, co wy sądzicie o tych elementach, jakie sobie zakupiłem oraz czy kiedyś mieliście styczność ze ścianką Pick a Brick. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, a w tym odcinku to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!